Fuck, nie, nie, za-, nie zabijaj, nie zabijaj. Czy mogę jakoś to tak zrobić? Dobra, pytanie. O, ja pierdzielę, udało się ledwo. Uff. Nie wiem. Dzień dobry, jestem Xeit i witam w kolejnym odcinku z gry Orcs Must Die, gdzie jak zawsze dekapitujemy orków. W poprzednim odcinku udało nam się idealnie obronić balkon. Jeżeli ktoś nie zobaczył go, zapraszam do obejrzenia, naprawdę polecam. W tym odcinku będziemy bronić wieży przed orkami. Siarka. Chyba nie będę tego używał, nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie, że jednak wolę pułapki z kolcami.
Zastanówmy się, na czym stoimy.
Okej. Jak wygląda? No to na sto procent tu będą nam przylatywać, bo czemu by mieli nie przylatywać?
Orkowie, ogry i gnole są ze sobą w zmowie.
Czy nie?
Do mojej głowy wprowadził się jakiś dziwny głos i nie mogę się skontaktować z innymi magami.
Nie, mają nie przylatywać. Okej, mój błąd. Czyli jednak nie będą przylatywać. To dobrze. Okej, tocząca się kłoda, jedne drzwi, drugie drzwi, kolejna kłoda.
Dla mnie brzmi to źle. Przez duże Z, duże L i L zresztą też.
E, czy te kłody mogą się odnawiać? Szczerze wątpię. Okej, czy tu można postawić łuczników? Oho, ho, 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 kusznik. No, wolałbym tu nie stawiać łuczników. Dobra, jakiś taktyczny plan. Eee, pułapki. Tu jest lawa. Więc moim zdaniem bardzo dobrym pomysłem będzie wzięcie tego, tego, tego. Okej, to zostawia nam pięć miejsc. Pułapki, blokady, no to klasycznie. Mm, ściany strzał, łuczników i zostaje nam jedno miejsce, które by było najlepsze. Chyba sprężyna. Okej. I teraz musimy coś zaplanować. Skoro tu są drzwi i tu są drzwi, to ja proponuję bronić schodów. Tak na pierwszy ogień, trochę niżej. E, postaramy się bronić schodów na tej zasadzie. Da się jakoś niżej?
To będzie dobre.
Da się jakoś niżej. Kurde.
A to połaskoczę parę stópek.
Ciężko to się robi.
Ta mi się podoba.
Okej. I spróbujemy jeszcze jednego łucznika postawić na samej górze. Ponieważ czemu by nie? Lubię łuczników. Co zresztą chyba wiadomo. Okej, jedziemy. Nie ma co się bawić. Na razie idą dołem. Okej, sami początkowi normalni orkowie. Dobra. Chodźcie po kolei. Nie widzę problemów z rozwaleniem tej pierwszej fali potworów.
Mam nadzieję, że nie mogą przechodzić przez portal, bo jeżeli mogą przechodzić przez portal, uu, no to mam przesrane. E, sprawdźmy to. Czy idzie któryś z nich do portalu? Chyba nie. Czyli to dobrze. Bo inaczej musiałbym postawić tam blokadę. Barykadę. W sumie tą barykadę można by postawić, ale to później, tak na wszelki wypadek. Na razie będę tylko obserwował minimapę. Dobra. Orkowie leżą, powiedzmy. Ładnie. Okej. Za blisko, za blisko. To był błąd mój. I ostatni. Dobra, pierwsza fala została pokonana w miarę bez problemów, jak widać. E, następna fala. Nie wiem, co jest w następnej fali. E, trochę niżej, trochę niżej.
Po tym do wesela się nie zagoi.
Okej. I teraz będziemy starać się postawić jakoś dziko pułapki. Mhm. Dobra, plan jest taki, żeby ich przeprowadzić przez to. E, będę robił tam zygzaka dla nich. Labirynt. Jezus Maria, traf. Okej. Leży. Po kolei. Eee, nie chciałem brać tego potiona. No ale nie umiem chodzić. Dobra. Przypalmy ich trochę. Będziemy powoli się cofać. Wraz z tym, jak będą nadchodzić. Bo tarczownicy przyjmują dwa strzały niestety. Ale okej. Będziemy przypalać i likwidować. Trochę udało się ich cofnąć, że tak się wyrażę. Okej, przypaleni. Kolejni. A, całkiem nieźle idzie. Jak na razie. Mogę się założyć, że za chwilę będę miał przerypane. Bo coś źle zrobię. Okej.
Po tym do wesela się nie zagoi.
Okej. Dawaj następną falę. I teraz będą szli jeszcze tędy. Myślałem, że już następnymi drzwiami będą szli. Ponieważ wtedy musiałbym bronić... Oho, kusznicy. O, ładnie. Kuszników ładnie wykosiłem tam jednym strzałem. Dobra. Dwóch padło na strzała. Pięknie. Zdekapitowani. Po kolei. Dobra. Widzę. Dużych ich tam. Odskok. Atak. Aby jak największy promień rażenia mieć. A przynajmniej tak mi się wydaje, że wtedy jest większy promień rażenia. Ponieważ mogę lepiej przycelować. Mogę się mylić oczywiście, ale mam nadzieję, że nie. Okej. Na razie całkiem nieźle ich trzymam na schodach.
Fuck. Mogłem uniknąć tego strzału jakoś. Okej. Pięknie, zlikwidowani. Eee, full H P. Spróbujemy teraz minutkaczek. Dobra, weźmiemy sobie to standardowo.
Chyba jesteś w porządku.
I <laughs> obrażenia w czasie. Czy chcę to? Tak. W sumie wezmę sobie tak maksymalnie minutkaczki rozwinę.
Udanych łowów.
I będziemy teraz mieć na dwie drzwi. O, fuck, te małe gówna. Okej. I od tego mam mieczyk, jeżeli trafię. Okej, idziemy tutaj na orków standardowych. Nie trafiłem go. Eee, okej. Powoli likwidujemy. Okej, te małe całe szczęście wbiegają wraz z orkami. Dobra, leży. Jak nie mogę któregoś trafić, to będę napierdzielał z firebola. Bo tak będzie mi najprościej. Okej. I pięknie. Tak, dobra. E, dobra, wszyscy ładnie zlikwidowani. E, powiedzmy, teraz będziemy starać się podbudować tutaj kolejny punkt defensywny. Ponieważ czemu by nie? Łuczników jeszcze dwóch tam będę mógł postawić lub coś koło tego. Mam nadzieję, że nic... Okej, ogr. E, powiedzmy, przypalimy go lekko, żeby dostawał obrażenia w czasie. Okej. E, powiedzmy, przesuniemy się na te schodki. Okej. Powoli przypalamy. Po ogra chcę. Dobra, ogr podpalony. To dobrze. Leży. Tu balista jest jakaś fajna. Ale mam nadzieję, że tej balisty nie będę na razie potrzebował. Dobra, balista nie była potrzebna na tego ogra. Tylko że jak zacznie iść, ich iść więcej, wtedy mogę mieć, mogę mieć problemy jakieś z tym, ale na razie póki co na spokojnie wszystko idzie. Całkiem nieźle po rozwinięciu tego menutkaczki. Okej. A jakby tak zacząć ich zrzucać na ziemi za pomocą sprężyn ustawionych tam? No w sumie to by był dobry pomysł. Mówię, tylko na ogry sprężyny chyba nie działają, z tego co pamiętam. Okej. Dobra, z mieczyka ich dobijemy. O, przyjąłem jeden strzał. E, czy próbujemy jakoś ustawić tu sprężyny?
Mm-hmm. A co jeżeli by tam przelecieli? Dobra, sprężyny powiedzmy nie będę ustawiał, bo to może być bardzo broń obosieczna, jeżeli źle to zrobię. Ustawiamy kolejne pułapki za to. I wracamy na pole bitwy. O fuck, kuszników dużo. I małego ścierwa. Okej. Traf. Traf. Dziękuję. Dobra, kusznicy wykoszeni. O nie, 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 nie. Nie przejdziesz. You shall not pass. Jestem lepszy niż Gandalf. Dobra. O fuck, nie zauważyłem ogra. Podpalamy. Wycofujemy się na chwilę. I lecimy do kuszy. Do balisty. Eee, balista, balista, balista. Dawaj. Spróbujemy. Uuu, ma duży damage. Ale nie mogę obrócić się aż tak. Dobra, powiedzmy, zrobimy tak. I próbujemy w dalszym ciągu takie bajery. O, balista ma naprawdę duży damage. Okej, trzeba się przesunąć teraz na bliżej. I jedziemy standardowo. Kuszę firebole i nic nie trafiam. O fuck, ogr. Okej. Dwóch ogrów. Okej. Okay. Fuck, nie, nie, za nie zabijaj, nie zabijaj. Czy mogę jakoś to tak zrobić? Dobra, pytanie. O, ja pierdzielę, udało się ledwo. Uff. No, powiem szczerze, było blisko. Ale w dalszym ciągu jest idealnie. Zapomniałem, że mogę zrzucić to. Okej. Okay. W dalszym ciągu jest na razie idealnie. Tu mogę sprężyny jakoś ustawić. No okej. Okay. Spróbujemy zrobić na zasadzie, żeby przeszli tędy, tędy, tutaj. Okej, mam plan. Mam plan, czyli skończy się to bardzo źle.
To sobie przymierz!
Fala siedem na dziesięć. Sprężyny jakoś tu i tu. Okej.
O, tu, właśnie tutaj!
To powiedzmy sprzedam jedną tą pułapkę. I jakoś jeszcze falę strzał postaram się postawić gdzieś. No tu nie mogę. Tu będzie dobra. Jedziemy. E, na dole. Na razie idą tylko. Uhuhuhuhu, dobra, tego się nie spodziewałem. Takiego powitania. Okej.
Zrzućmy na to. Perfekcyjnie! To była dobra kłoda. Szkoda tylko, że w fali siedem na dziesięć, a nie dziesięć na dziesięć. Eee, może to ucierpię przez to. Zobaczymy. Ale na razie zastosowanie kłody dobre. Okej. Użyjemy dwóch fireballi na wszelki wypadek, aby ich lekko zlikwidować. Okej. Całkiem nieźle idzie do tej pory. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Okay. Ustalmy jeszcze, ustawmy jeszcze
O, i nawet błyszczy. Masz tu prezent.
trzy pułapki w sumie.
I ty też. I ty też.
Będzie, pomoże to nam w sumie dużo. Okej, idą z dwóch stron. Eee, trzech ogrów z tej. Eee, dobra. <laughs> No i zaczynają się problemy. <clears throat> Ale okej. Pułapki może nam trochę pomogą. Dobra. Ci kusznicy będą zdecydowanie irytujący. Okej, całkiem nieźle. Powiedzmy. Ogr padł, został chyba spopielony? Nie wiem, jakoś tak za-, zawisł w powietrzu. Drugi ogr leży. Dobra. Odsuniemy się tutaj, żeby nie mógł nas zaatakować. I strzelamy, strzelamy zaporowym. I leżą. Ogry leżą, czyli to jest fala dla nas. Pięknie. Bez nawet straconego punktu obrażeń. To jest coś, co lubię widzieć. Takie coś może.
Proszę tędy, panie orku.
A mam nadzieję, że takie coś zadziała. Okej. Więcej pułapek będzie to dobrym pomysłem. Zwłaszcza, że chyba tam idą ogrowie. Ogry. Nie wiem, jak się odmienia tą formę. Nie, idzie małe gówno, którego bardzo nie lubię. Spłońcie, kuźwa. Leżeć. Dobra, siatkujemy. Małe ścierwo leży. Kusznicy też. I widzę już dwóch ogrów na horyzoncie. Podpaliliśmy jednego. I mam nadzieję, że to wystarczy na pewien czas. Ok, na podskoku. Ork.
Dobra. Ogr, odwal się. Nie atakuj mi pułapek. Zły ogr. Dobra, jeden ogr leży. Drugi otrzymuje obrażenia od wszystkich pułapek. E, masz jeszcze jedną. Bo czemu byś miał nie mieć? Czy sprężyny na ciebie działają? Nie działają na ciebie sprężyny, a powinny. Szkoda. Okej. Nie biorę na razie tego potiona. Na razie zbiorę jak najwięcej golda. I stawiamy jeszcze więcej tutaj pułapek. Na zasadzie im więcej, tym lepiej. Dawaj jeszcze łuczników. Jednego łucznika chociaż postawię. I lecę na dół. Ojej, ale tu golda. Dobra. E, stawiamy jak najwięcej teraz wszystkiego. Ostatnia fala. Mały krab. Małe gówno. Leży, leży. Dobra. E, dobra. Posiatkowani. Headshot. Okej. E, stawiamy tam więcej. <laughs> Wszystkiego. Weźmiemy sobie potka na H P, ponieważ mam tylko pół H P. I siatkujemy mały ścierwo. Dobra. Małe gówno leży. Ogrowie. E, dawaj tak, dawaj tak, dawaj jakkolwiek w sumie. Już to nie ma tak, aż tak dużego znaczenia. E, dobra, trzech ogrów. Dobra, jeden zaraz padnie. I drugi padł. Pięknie. Ogrowie leżą. Orkowie też. I lecimy. Rozwaliłem tą pułapkę? Kiedy? Nie mam pojęcia. Zostałem ogłuszony niestety. Ale spoko, mam wystarczająco H P, tylko ważne, żeby mi pułapki nie rozwalili. I idealnie. To jest idealna gierka. Kolejna. I pięknie, dawaj pięć czaszek. Przynajmniej mam tak... Tak jest. Pięć czaszek. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Proszę o zostawienie taktycznej łapki w górę, subskrypcję i do zobaczenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!